Cześć w kolejnym vlogu i dzisiaj mamy haul zakupowy Back to School. Pokażę Wam, z czego się uczę, a gdzie dobrze rzeczy uczę hiszpańskiego, więc pokażę Wam, z czego się uczę. No i zaczniemy od zeszytów. Pierwszym zeszytem pokażę Wam mój pierwszy, pokażę Wam zeszyt do hiszpańskiego. On wygląda z takim napisem, gdzie jest internet Wi-Fi, no być jeszcze napisane I Wi-Fi, czyli on napisane powinno być I Wi-Fi, czyli to zapytanie, gdzie internet. E, on jest taki biały, twardą okładkę, ma sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć kartek ma. E, on jest w linie. O, tu wam, wam pokażę. E, także to jest mój zeszyt do hiszpańskiego. E, no, tu ma taki jeszcze znaczek internetu, ma też taki napis. No, to można by taki napis, że internet łączy się samo. E, także no, super sprawa. Dobra, następnym zeszytem, ponieważ w tym roku łączę angielski do hiszpańskiego, to nabyłam sobie taki zeszyt. A zeszyt jest na ten angielski i on jest z tej serii ekologicznej. I on jest koło zeszyt i on ma osiemdziesiąt kartek. On jest w kratkę. No i z takimi napisami jest takie okularki. No też. Także super. A słuchaj, że jest ekologiczny. Także, <laughs> także ja go mam z Carrefoura. Także super. Kolejne zeszyty są te, te z Oxforda. Ten mam do hiszpańskiego, a ten do angielskiego. Mają po sześćdziesiąt kartek i one są w kratkę. No ten jaki, jaki ten. Także no, mają naprawdę super. Naprawdę ładne kolorki. Widzieliście te zeszyty na Back to School w tamtym odcinku. W tym odcinku widzieliście, widzieliście te zeszyty. Naprawdę są piękne. Piękne. Także yy, więc te zeszyty jako, jako do tych, jako do tych mniejszych notatek. A do tych większych to są te większe zeszyty.
Więc super. Dobra. Dalej mam jeszcze organizer, żeby sobie organizować naukę, pracę, czyli dla Was filmy, też jakieś domowe rzeczy, więc też możecie tutaj sobie organizować wszystko, czyli na przykład naukę, pracę, tu i jakieś domowe obowiązki, czy, czy coś w tym stylu. Takie, takie e, lubię sprawy, to macie do zaznaczenia. E, może pokażę jeszcze, jak on wygląda. O. Tu macie typowo taki kalendarz i po prostu sobie piszecie tutaj organizacyjne rzeczy swoje. Więc ja tu, tu organizuję wasze filmy, naukę i domowe rzeczy. Więc sobie i go mam też Carrefoura. Zresztą do hiszpańskiego ten używam, nie wiem, bo też z Carrefoura mam ten, mam ten, bo też z Carrefoura mam ten biały, czy jakoś tak. Bo owszem to jest, no może jak wiecie, taki biały, no to gdzie szukać. Dobra. Dalej mam taki piórnik, on jest z marki Tiger Max, znacie tę markę? Nie, nie wiem skąd, skąd go, nie wiem skąd ten piórnik do mnie przybył, ale pokażę Wam, co mam w nim. Jeśli chodzi o jeszcze papiernicze, to mam takie, takie karteczki żółte, żeby sobie jakieś słówka napisać i zapamiętać sobie te słówka, to mogę sobie tutaj napisać. Także to jest super sprawa. Kartki. Dobra, nie dalej. Więc... Ale można też y, te kartki używać y, w ten sposób. Macie na, tutaj narysowane, że możecie przykleić na komputer, y, no, no, na myszki te, tamte, takie, takie, takie biurowe, ale też możecie też do, do nauki, y, czyli zapamiętać słówka, więc takie karteczki. Dalej mam, yy, mam podkreślacz z Carrefoura z marki Big, Big Light. Pokazywałam w tamtym odcinku, taki pomarańczowy. Sobie podkreślać jakieś ważne, nie tylko, nie tylko ważne. To taki, taki zakreślacz. Dalej, dalej mam taki korektor w taśmie.
Także taki ładny, zielony. Tu jest czarny. Ładny. Dalej mam same, dalej mam długopisy z, z Bik, z Bika. Dalej mam długopisy z Bika, one tak wyglądają. One, te, te długopisy z, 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 z Bika są najlepsze, a więc mam ich tutaj cztery. Jakby ktoś mi się nie chciał opisać, no to mam kolejne. No i to wszystko, co z, no i to wszystko z tego, co się uczę. Jeśli film był dla Was tak przydatny, no to łapki w górę, subskrybujcie. Więc jak film był przydatny, to łapki w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie. Widzimy się w sobotę. Cześć!